Nie.
Gdzie tata? Gdzie jest tata, Basiu?
Oj, oj, oj.
Mm.
No cześć. No. Oj, oj, oj. Już?
Już wszystko oglądnęłaś w całym domu? Nie, jeszcze nie. Już? Skończyła Basia? Kręcenie się w kółko? Koniec? Czy kręcimy się jeszcze? Kręcimy się jeszcze w kółko. Jeszcze pośpiewamy? A pokręcimy dupcią? Jak Basia kręci dupcią? <laughs> Super, Basia kręci dupcią. Świetnie. A pobijemy brawo? Do kamery?
Gdzie kamera?
Gdzie mama? Gdzie mama ma kamerę? Tu mama. A pobijemy brawo do kamery? Pobijemy brawo? No ślicznie. Ślicznie brawo. No brawo, brawo. Jeszcze pomachamy papa do kamery. Pomachamy papa mamie? A, nie. Uciekamy. Brawo, ślicznie. Się jeszcze kręcimy, tak? W kółko.
A kuku. No super, kręcimy się bijąc brawo. No świetnie. Mm. A zrobimy papa? Jeszcze zrób papa do kamery. Papa zrób wszystkim. Papa. No, zrobisz papa do kamery? Basia, zrobisz papa? Jak Basia robi papa? Rączkami, tak? Nie chcę Basia robić jeszcze papa. To pobij brawo ładnie.